Cześć, z tej strony Kamlox, a w dzisiejszym odcinku będę grał z widzami wychowanego w Among Us. No i zasady są takie, że kto jest impostorem, ten mówi, jest jeden impostor i ten impostor czeka na początku 20 sekund, jak inni gracze się schowają, no i dopiero wtedy szuka. No i na początku gry nie można po prostu latać po mapie, tylko wszyscy znajdują sobie jedną miejscówkę i tam są całą rundę, czyli po prostu nie można latać po mapie, jak jest się crewmate'em i minie ten czas 20 sekund na schowanie się. Później też zagramy sobie na innych mapach i może zrobimy na innych mapach tak, że już będziemy mogli uciekać przed impostorem, więc wtedy też może być śmieszniej, ale na początku zrobimy tak standardowo, więc jak jesteście nowi, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, no i w sumie zapraszam do oglądania. Dobra, więc startuję pierwszą gierę, od razu mówimy, kto jest impostorem. Kto jest impostorem, to od razu niech powie, to włączę stoper, ja jestem creawmate. Kto jest impostor?
Ja jestem też.
Ja jestem impostorem.
Dobra, no to już odpalam stoper i uciekamy. Mamy jeszcze 17 sekund.
Ale kto jest impostorem?
Wlazło. Czyli, nie wiem, jaki masz kolor?
Okej.
Czerwony, nie?
Mhm.
No, czyli...
Wlazło już drugi raz.
No, graliśmy sobie jeszcze tak właśnie przed odcinkiem i już nie możemy uciekać. Już stoimy tam, gdzie jesteśmy. Minął czas.
No jak to stoimy?
O Jezus.
Ja tak się schowałam, że jestem na widoku.
No już się nie można schować. 20 sekund, 20 sekund, już nie można latać po mapie.
No jak? Ale można uciekać.
No
Można
No nie można
dobra.
uciekać.
uciekać, stoimy w miejscu.
No jak
Ja nie mogę.
Nie dam rady.
20 sekund na schowanie się i ten.
A ja się tak schowałam, że jak ja jestem widoczna wszędzie.
No to mogłaś myśleć. 20 sekund.
Ale nie zdążyłam.
Ja nie mogę.
Ja się schowałem tak, no nie wiem, może mnie imposter nie znajdzie.
Słabo.
No tak średnio w sumie.
Łuska zawsze się słabo chowa.
Ale ta mapa jest taka średnia, do chowania są właśnie tam lepsze, tak Polis na przykład.
No, lepsza jest ta Polis.
Jest właśnie lepsza
No Jezu.
A ta na M jest najlepsza, bo ona ma takie drzwi jakby takie, że wiecie, takie
Gotowe.
No właśnie.
zamykane.
No Polis to będzie właśnie dobra mapa, więc zagramy sobie właśnie, później zagramy te wszystkie mapy, te trzy.
Dobra, wlazło, nie znalazło.
Ok.
Dobra.
Wlazło, wlazło do Mikołaja.
Wlazło tutaj, nie ma koło mnie na szczęście.
Oj.
Ja tak zobaczyłem cień, a to <laughs> mi się zdawało, ale zwidy mam.
<laughs> Ja już zrobiłam dwie osoby.
O, może wygram.
A nie wiem dlaczego
Ja nie mogę.
Jak coś, to nie mówimy.
Nie, ja to
Ja
Ja
wygram, ja mam
szukam.
wygram.
taką, ale ja mam taką koks, znaczy ja mam beznadziejną, ale jak ja to wygram, to będzie beka trochę.
Ja tam się chciałam schować. Ja tam się chciałam schować na początku, ale
Gdzie?
Ale gdzie, co?
w końcu zmieniłam zdanie.
Ja wygram.
Tam, gdzie Zuza jest.
A, dobra, myślałem, że tam gdzie ja.
No ja mam taką, to jest beznadziejna, co nie?
No, Kamil jest całkiem okej schowany. Kamil jest całkiem okej schowany.
No nawet, no.
Ja bardzo słabo.
Jest taka jedna miejscówka, więc mogłem się tam schować, ale schowałem się tu.
Ja sobie śmieci zrobię.
Nie no, nie.
Kurde!
<laughs>
Ja nie mogę.
Ej,
<laughs>
Ojej.
jakbym chyba nic nie powiedział, to by mnie nie zobaczyła.
Zuza wygra. Zuza wygra.
Nie, bo ja sobie przechodziłam
Ej, Vici, znaczy wlazło.
Zuza wygra.
i mi pokazało, że mam killa, co nie? I nie po twoim mówieniu, tylko kill mi się zaświecił.
Jakbyś... Aha, ja tak właśnie się zdziwiłem i myślałem, że jakbym nie powiedział nic, to byś mnie nie zabiła, a tu cyk.
No.
Ej, dobra, to sobie...
No, tak przeszłam i...
Ej, gdzie ty byłeś?
No, byłem w storage'u.
Gdzie? Co?
Jak to byłeś w stole?
Jezu, gdzie wy jesteście?
O kurde.
Storage'u?
No, on był w storage'u.
O nie.
No.
Jezu, Wici, ratuj mnie.
Jezus.
<laughs> Ale Zuzka, masz miejscówkę.
Nie, spokojnie, wygrasz. Wygrasz, właśnie w tym momencie wygrałaś.
No ja mówiłam.
O, gratulacje. Wlazło wygrała.
Proszę.
Dobra, teraz idziemy sobie na kolejną mapę.
Tak.
Dobra, teraz gramy na drugiej mapie. Jak się ona w ogóle nazywa, bo ja nie wiem, jak się to mówi.
Polu.
Nie wiem, na M.
Miraku, nie wiem, jak się
Mirakulu.
Nie wiem, wiem, że
czyta.
No coś takiego na jakimś
to
Miraku.
Miraku, coś takiego gramy. O, jedną osobę
Nie.
Wywaliło.
Myślałam, że mnie wywaliło.
wywaliło, ale nie mnie.
Jestem impostorem.
Dobra, to odpalam stoper teraz
Dobra, ja jestem.
No, ale tu 30 sekund, bo to jest większa
i się chowamy.
Dobra.
mapa.
No dobra, tutaj mamy 30 sekund. No okej, może można.
A ja wiem, gdzie się schowam.
No to weź mi powiedz, kiedy mam szukać.
No dobra, ja ci zaraz powiem. Zostało jeszcze 15 sekund. Tak to trochę źle stoper włączyłem, ale niech będzie.
Dobra.
Ej, ale tu jest dużo miejscówek. Tylko nie wiem, gdzie się schować.
No Lilia!
No.
Nie wiem w sumie.
Ej, a wenty używamy czy nie?
Ale ta mapa jest w sumie fajna, bo tutaj wentem jednym można okrążyć całą mapę, więc...
To jest głupie.
Ej, dobra, po czasie jest, po czasie jest, po czasie, no możesz już szukać.
Dobra, już mogę?
Ja się skapłem z opóźnieniem 5 sekund, mieliśmy 35 sekund.
Dobra.
<laughs>
Ale oszukista nie zdążył się schować, to wiecie, już od razu potem.
Więc... Nie, ja zobaczyłem...
Tak.
Nie, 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 Kluska nie
Oszukał.
Ja się nie...
tłumacz się. Kluska nie tłumacz się, ja
Oszust.
Dobra.
wszystko wiem.
Winny się tłumaczy.
Tak, to się nie tłumaczę.
Ja nie mogę.
Tak.
Jezu, jakiś Draco Malfoje mi wysyłają.
O! Już Mikołaj zginął? Ale z was słabiaki, ja mam taką miejscówkę, że to jest 100% win, mówię wam.
Tak.
Ty jesteś
No nie wiem, no nie wiem.
No zobaczymy, bo ja znam w sumie tą mapę, dobra.
słabiakiem. Nie. No nie.
Ja jestem tutaj.
Jezu, nie śmiej.
Ciekawe, gdzie są inni. Ta mapa jest taka fajna, fajna, ale chyba z 3 razy na niej
No to nieźle.
O nie, bo tu jest ten.
grałem. Widzieliście, jak się to poruszyło? O kurde.
Co ci się poruszyło?
Je.
<laughs> Mózg ci się chyba poruszył.
Ja nie mogę.
Jest.
Będziecie mieli tam zooma.
Ja wiem, co się poruszyło.
Jezu, widziałem to, <chuckles>
<laughs>
Węd się poruszył pewnie.
No pewnie tak.
O kurde.
No ciekawe, gdzie jest. Ej, co?
O nie, ale się przestraszyłem.
No to znaczy, że jesteś blisko Kluski, więc weź go tam zabij, bo on się tak fleksuje, że ma taką dobrą kryjówkę, to weź go zabij.
Właśnie szukam. No szukam, ale
Nie, nie ma.
No, weź go zabij.
on sobie gdzieś poszedł.
Nie, ja stoję w
Zabij.
Jakby widział niby.
miejscu.
No to jakbyś widział Wenta?
Nie wiem, albo mi się zdawało.
No chyba, że...
No, ja to widziałam i potwierdzam.
Albo ja się ruszam, albo nie można się ruszać, a no to ups.
Ja potwierdzam.
Ale to zrobiłem. Ale to zrobiłem. Taka dobra miejscówka, że... Ej, znów się coś poruszało.
Jezu, miałeś się
No
O,
nie ruszać.
nie!
o.
<laughs> Nie.
Ups.
Miałeś się nie ruszać.
Ups.
Ja się nie ruszałem.
Ups.
Ja nie mogę.
Oszuście.
Ja się nie ruszałem, to...
Ruszałeś się.
Nie.
On się nie ruszał, byłem cały czas przy nim.
Wiesz, o, jak dobrze zrobiłem.
Byłem przy nim.
Ciągle byłem w tym samym miejscu.
I co z tego?
Przepraszam, to emocje.
Teraz patrzę, gdzie mogłem się schować. To jest dużo takich fajnych miejsc, o których nie wiedziałem.
Kurde.
O! Dobra, nic nie mówię.
Nie.
A on do nas Lilia przyszedł.
Cicho bądź.
Ja nie mogę, Kamil!
Bum!
Wygrałam, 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 wygrałam.
Co? Lilia wygrała, gratulacje. Dobra, teraz lecimy na tą największą mapę, to będzie dobre.
Dzięki.
Zuza.
No jak creawmate.
Dobra, więc jestem impostorem.
Jestem...
No Boże, ten to się
No chciałam powiedzieć, że jestem
Nie
podjarał.
crewmate'em.
A weź ty spadaj.
Jestem impostorem, więc teraz daję start i macie tutaj 40 sekund. Macie trochę czasu na schowanie się.
Ta,
40 sekund jest ok.
ja zdążę.
Tak na tą mapę. Więc możecie właśnie się chować.
Okej.
Jest ona spora.
I tak nie zdążę, będę po czasie biegać.
Okej.
Tylko że ja tej mapy nie znam.
Ja już mam kryjówkę.
No.
No ja zaraz będę szukał, jeszcze 20 sekund. Ej, bycie właśnie impostorem nachowanym jest spoko, bo tak fajnie często się zabija, to jest spoko.
To jest.
I taki fajny dźwięk zabicia,
Co?
No
No.
to jest okej.
właśnie.
Fajny dźwięk zabicia.
No, taki fajny jest. Dobra, 5 sekund zostało.
Ja muszę sobie No jak to 5 sekund?
4, 3, 2, 1. I musicie być tam, gdzie jesteście. Ja już idę szukać. Dobra, <laughs> ja nigdy nie szukałem. Dobra, pierwszy będę sprawdzał tak po prostu taką jedną taktyką. Tutaj są jakieś wenty, to później. Dobra, wszystko sprawdzam po kolei, żeby nie było. Oni się pewnie gdzieś daleko schowali, bo właśnie 40 sekund zostało. Więc pewnie jesteście...
Nieprawda.
Pewnie gdzieś daleko jesteście.
No.
Blisko. Ja uciekam, nie, bo ja przecież ten.
Tam był koło mnie.
Mam taką samą kryjówkę.
<laughs>
No, mówiłam.
A tam
Dawaj, Kluska!
Ej, nie możesz uciekać! Nie możesz uciekać!
Dawaj!
<laughs> Idź tam.
Dawaj, Kluska!
Dobra, gdzie ona?
No dawaj.
Ej, kto nie żyje?
<laughs> Zuzka nie żyje i Lilia.
Kurde.
O, ej.
Ja się boję, bo mam taką kryjówkę
Ale szybko was znalazłem.
Lilia.
słabą.
No Jezu.
Dawaj kluska, no biegniesz.
Ta jeszcze uciekała, dobra, ale nie mówcie ten nic.
No ja ci tutaj będę tym
Gdzie jestem?
Jaki dał.
spektatorem, ale nie będę mówić, gdzie jesteś. Jedziesz, ledzie w prawo, w lewo.
Ej, nic mi nie mów, nic mi nie mów.
Biega jak zwariowany.
Ej, tu była dobra miejscówa.
Dobra, cicho bądźcie.
No właśnie, cicho, cicho, cicho.
Właśnie. Cisza.
Proszę się uspokoić.
Po rogach patrzy. Dawaj.
Zabiłeś mnie.
Tu nic nie ma, dobra.
Jezu, ja się boję.
Przepraszam, proszę.
Ja też się boję, bo stoję na wencie.
O nie.
Ja nie widzę nic.
Ja się boję, bo mam dosyć łatwą kryjówkę.
Ale on przechodził koło mnie, więc
No nie!
<laughs>
No przecież... Jezus.
Jezu, jaki...
i ten śmiech.
Ale łatwo z wami. Czekaj, ej, ile zostało?
No.
Jedna osoba i chyba koniec, nie? Ej, szybko was chyba znalazłem.
No.
Na taką mapę.
No.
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 Tak, tak.
Tylko jeszcze jedna osoba.
Jak ty mnie widziałeś? Przecież ja miałam taką dobrą kryjówkę.
Miałem napis kill, no i patrzę, gdzie ty jesteś.
No serio?
On ma tego, on ma haki.
No.
No tak samo jak ja ostatnio.
On ma haki.
Nie.
Ale po tym jeszcze pograjmy trochę, bo
Ja Kurde.
Zabiłem Mikołaja! Ale łatwo, ale szybko.
Zagrajmy jeszcze jedno.
Ja nie mogę!
Wow.
Ja nie mogę!
Ale łatwo. Dobra, więc w tym odcinku właśnie będzie już na tyle. Jak chcecie kolejny odcinek z Among Us schowanego, to zostawcie łapkę w górę. Albo jak macie jakieś inne pomysły na odcinki z Among Usa, to napiszcie w komentarzu. No i pamiętajcie o tej łapce, subie, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!
Na